Tadam! <laughs>
Usiadłaś mi na moim bohaterze.
O nie, nie. Hej i cześć! Z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa i witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj mam specjalnego gościa, którym jest Dominika.
To ja.
Doszłyśmy do wniosku, że w związku z tym, że mieszkamy w jednym mieście, no wypadałoby coś nagrać.
Gorzej, że poznałyśmy się pięćset kilometrów stąd.
Poznałyśmy się w Krakowie, ale to nieważne.
Nie, nieważne.
Nagrywamy dzisiaj coś super, co nie wiadomo, czy to się u kogoś pojawiło. Jeżeli tak, no to okej, to napisz nam, to cię oznaczymy.
No to okej, to... Z... Dokładnie.
Aha, ale jak coś, to, to wpadłyśmy na to przed chwilą.
Tak jest.
<laughs> Wtedy Dominika wpadła, ja powiedziałam, super pomysł.
<laughs>
No i ogólnie chodzi o to, że ja wypisałam dziesięciu swoich bohaterów, Dominika wypisała dziesięciu swoich bohaterów i będziemy ich łączyć w pary.
Tak. Jest pięcioro kobiet i pięcioro mężczyzn.
Tak.
Moich i jej.
Tak. I, i właśnie tak. I yy, będziemy właśnie losować i tak dalej. I pięć par będzie u mnie, pięć par będzie u Dominiki, więc oczywiście klikajcie na jej mordzie.
Tak, moją pomarańczową.
Teraz na jej mordzie klikajcie. Szymon!
Cześć.
Wyjdź! Więc zapraszamy serdecznie, tak, tak. I, i zaczynamy naszą cudowną, wyśmienitą zabawę.
No pewnie, że tak.
Będzie, będzie super.
Będzie bardzo fajnie.
Więc zostańcie z nami. Tak. Wracamy za chwilę. <laughs> Bo ja zawsze...
Najlepsze było z tą kawą z maka. W ogóle miałam ci pisać, że kawa z maka jest najlepsza na świecie.
Ja wiem, że jest, bo jest. To nie była kawa z maka, to była kawa nieznanej firmy.
Poznałabym to nawet po takim fragmencie.
Ja nie... Okej.
W życiu byście nie uwierzyli, jak w tym pokoju jest.
No.
Tylko nie sprawdzajcie, nie przychodźcie.
Nie. <laughs> I tak was nie wpuszczę!
Szymon nie wpuści.
Szymon ich wpuści. Kurde, Szymon was tak kocha, słuchajcie.
Nie, Szymon kocha siebie.
Szymon, Szymon, to jest, to jest wszechświat, a to Szymona ego. Wylosowałaś już? Dobra.
Tak, trzymam.
Okej, pierwsza para. Jestem ciekawa, co z tego wyniknie, dobra. Okej, aha, czekaj, musimy sobie podać je. Okej, nie mam pojęcia, kurde, kto to. <laughs>
Nie, e, kogo tam masz?
Hannah Wells? Kto to jest?
Hannah Wells. Wellsy, durniu.
Jaka Wellsy? Kto to jest? Powiedz mi, bo ja nie kumam teraz! Nie wiem, no. Kto to jest?
Układ.
Z układu. Aha!
Ty czytasz książki!
Well, aha! O, bo, no bo ty piszesz nazwiskami, a co ja? Ty myślisz, że ja w podstawówce?
A co miałam napisać Wellsy?
A w podstawówce to ja się uczyłam nazwisk czy imion?
Mamy trochę... trochę...
Trochę, trochę mamy...
<laughs>
Mamy problem. Bo mamy tutaj Wellsy i...
Case i Casey z dziesięciu płytkich oddechów.
Więc mamy je połączyć w parę? One by się tak zżarły.
Przecież one by się zjadły.
Ale się mega dogadały jako przyjaciółki, moim zdaniem.
No ale jako związek to śmiem wątpić.
Jako związek to już w ogóle nie, nie mówmy o tym, ale...
<laughs> Proszę cię, Wellsy boją się nawet chłopacy.
Ale... Ale by się, ale jako przyjaciółki by się uwielbiały. Byłyby sobie tak coś do serca.
Myślę, że tak. Ale jeżeli mówimy o związkach, a jeżeli mówimy o związkach, no to musimy zrobić repeat.
No, jeżeli mówimy o związkach, to... To... To rip it. <laughs>
Serio?
No co ci poradzę, no. Druga para. Okej, mam coś.
A, mm.
Czy ty masz faceta?
Mam. <laughs> To my mamy takie pary!
Ja też!
Dina Holdera.
Ja mam Graysona z Bez winy. <laughs> Nie czytałam, leży na półce.
W której on był w książce?
No hopeless.
O, żeż kurde, nie lubię gościa. Grayson jest taki um, arogancki, gburowaty typiarz. On jest taki po prostu, że on najpierw chce zniszczyć całe życie tej głównej bohaterce, a później jest taki świetny.
Mhm. No to to jest jak Dręczyciel, tak? Znaczy Dręczyciela jeszcze nie przeczytałam, ale z tego... Nie? Nie? Jeszcze gorzej? Inaczej?
Znaczy, może tak, trochę tak, no, trochę tak, ale on jednak, on dlatego, że jakby wchodzi w ten układ z tą laską.
No znowu jakiś układ. No dobra, ale śmiem twierdzić, że znowu będzie Rip it, bo mój Dean jest owszem arogancki, ale tylko przez chwilę, a on jest bardzo, ma miękkie serduszko.
No.
I nie, oni razem, nie.
No to to...
Czy my złożymy dzisiaj jakąś parę?
Wątpię.
A umiesz robić serduszko z kartek?
Nie umiem.
Ja też nie.
Trzecia para! Okej, masz faceta?
Nie!
Jest! Ale nie wiem, kto to jest.
No kogo masz?
Colton Donovan.
O Boże, mój Colton to jest moja miłość. Ej, z Driven.
A skąd on jest?
Może jak ktoś tego nie czytał, to ja nie wiem, co wy tu robicie.
A kogo ty masz?
Ja mam Mer z Czerwonej Królowej.
<gasps> Mer!
No ale jaka ona jest?
Jeżeli ktoś nie czytał. Mer? Mm, Mer jest... W pierwszej części jest taka, że bardzo niepewna i tak dalej, ale, wy, ale mówimy o drugiej i trzeciej części, bo nie będziemy się zagłębiać w pierwszą, bo była słaba.
Mhm.
W drugiej i trzeciej ona jest taka, że jakby niezależna mega, że nie pozwala w ogóle facetowi wejść w jej w słowo, ona jest w ogóle stoi na czele buntu, się ten tak oddziela i tak dalej.
Mhm. Znaczy, Colton jest taki, że on jest, on jest kierowcą rajdowym. On jest przystojny i ma zielone oczy.
Jeżeli jest, jeżeli jest na świecie, znaczy ten jakiś facet, który to ogląda i który ma zielone oczy i
To tam jest takie coś jak dodaj komentarz.
albo jest jeszcze coś takiego jak mój mail.
No dobra, ale myślę, że jeżeli ona jest taka zbuntowana, no dobra, ta jego laska też nie...
Dlatego, dlatego. Ale jeżeli, a on jest taki, a czy on jest taki,
On jest trochę arogancki, zamknięty w sobie przez pierwszy czas i jest w ogóle babiarzem w pierwszej, drugiej części. Wszystkie laski są jego.
a on jest, a powiedz mi, czy on jest taki, że, a czy on jest taki jakby, że stawia na swoim, jakby wiesz, nie pozwoli, nie pozwoli lasce się ten, no to oni by się moim zdaniem by się dogadali, bo ona właśnie potrzebuje kogoś takiego, kto by ją utemperował dość mocno.
Zawsze. No to Colton, no to, no to tak, je, piona.
No to dzień dobry, no to mamy pierwszą parę! Jest dobrze. Czwarta para.
Zaraz będziemy mieć samych facetów ze sobą, wiesz o tym, nie?
Wiem. Kogo masz? Laskę?
Nie.
Faceta? Mhm.
Mm, chyba.
Kogo masz?
Tak myślę. Z Diaboliki, ty, Tyrusa.
Mam Sydney. Z Maybe Someday.
Z Maybe Someday.
Tyrus jest kit inteligentny, bardzo kombinuje jakby yy, na swoją korzyść, jest takim bardzo strategiem w przód.
Mhm.
Kogoś na przykład kocha, to on będzie dbał o dobro tej osoby, ale reszta go nie interesuje, byleby ta osoba miała dobrze.
No to Sydney miałby, miałaby z nim dobrze.
Rozumiesz?
Tylko że Sydney mi się wydaje, że jest za delikatna dla niego. Bo on potrzebuje takiej, która go...
O, no trochę, no trochę, ale...
A Sydney jest taka, tak z tego co pamiętam, ona jest taka słodka.
No grałabym mu, śpiewała, no co?
No, <laughs> o, la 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 la, a on tam by mordował ludzi, ona la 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 la.
Pisałabym mu piosenki o tym, jak bardzo jest cudowny.
A on by patrzył i piękne, piękne Sydney, mm, piękne, a...
<laughs> Idź się połóż spać.
I idź już dziecko, bo ja muszę tutaj pozabijać kilka osób.
To innowacyjne? Tak naprawdę? Widziałaś kiedyś taką książkę w tych wszystkich, które tu czytasz?
No nie masz racji.
No i właśnie.
Nie miałam, nie miałam, ale ja po prostu średnio lubię takie bohaterki. Chociaż ona w Maybe Someday była spoko bardzo, bardzo mi się podobała w Maybe Someday.
No ja wiem. No ona jest...
Ale ona jest trochę taka, ona jest taka trochę yy, niezależna jakby.
No trochę tak, no bo generalnie to ona tak jakby przez dużą część książki jest sama.
Ship it? Rip it?
No to chyba zależy od ciebie, bo ty znasz gościa, a ja gościa nie znam.
Powiem tak, mi się wydaje, że Sydney jest dla niego za miękka. Ona jest po prostu za delikatna dla niego, ona jest właśnie taką artystką, ale równocześnie to by było spoko, gdyby byli razem, bo Tyrus by potrzebował takiej osoby, do której by właśnie wrócił, która by go ukochała.
Wiesz, tak misiu mi.
No. Okej, dobra, shipujemy ich, dobra, dobra, poszło. Piąta para.
Oj, porwałam.
No, mm, mm, no kogo ja mam? Masz laskę czy faceta?
Ja wiem, kogo ty masz, bo mi Czy to jest Dean DiLaurentis?
A! Nie!
A kto?
Alex Fuentes!
A, no widzisz.
A masz laskę?
Ej, mam.
I kogo?
Tak, chyba to jest Paige Mahoney.
Paige Mahoney z Czasu Żniw. Okej, Paige jest, tak jak większość moich ulubionych bohaterek, jest mega niezależna, ale ona jest taka, że y, mało mówi, dużo myśli i y, dużo robi.
Dużo robi.
Jakby... Jakby... Jakby połączyć ją z Alexem, z tego mogłoby być coś śmiesznego. Znaczy, powiem tak, oni mogliby być spoko razem.
Ale...
Ale równocześnie Paige jakby potrzebuje takiego, chociaż kurde, Alex był taki, że był taki, że stawiał na swoim przecież, nie?
No, cały czas. Chciałam, że wybierzesz takie książki, o których nie będę miała zielonego pojęcia.
No. No bo my czytamy co innego.
No, zdecydowanie.
Paige jest, może jeszcze ty mi doradzisz, Paige jest taka, że jakby, że sama sobie daje radę, że ona nie potrzebuje tak naprawdę faceta.
No to na cholerę jej, Alex. Niech już zostanie z kimś innym.
No ona jest tam z kimś innym. Rip it? Ale średnio mi tak idzie, żeby Alexa zniszczyć.
No właśnie mi też.
<laughs> Nie no, rip it, no, no co mam powiedzieć, no, bo ona...
Wiedziałam.
No bo Paige jednak jest aż, aż zbyt taka, że ona by się chyba z Alexem nie dogadała.
<laughs> Wiesz, ostatnio się zastanawiałam nad tym, jak to jest, że niektóre postaci, niektórzy w ogóle ludzie, taki wyimaginowani ludzie, nie? Żyją w twojej głowie i w życiu nie spotkasz kogoś takiego, jak masz tego w swojej głowie.
Wiem.
I to jest przerażające, bo stworzyłaś sobie tyle ludzi, ile tu jest książek i nawet więcej, a w sumie to, no właśnie, to jest straszne.
I nigdy ich nie spotkasz. I mam nadzieję, że się podobało. Super, że byliście z nami i zapraszam na wszystkie moje social media i oczywiście klikajcie na tą mordzie.
I <laughs> wtedy przejdziecie do Dominiki na Life by Bookaholic i będzie super i może będziecie mogli obejrzeć też drugą część tego właśnie tego, co robiłyśmy. Nie wiadomo, jak to nazwać, musimy to jakoś super nazwać. Więc oczywiście przypominam o tym, że w opisie macie wszystkie moje social media i możecie klikać ten czerwony przycisk na dole, który oznacza subskrybuj, i możecie dawać łapki w górę i też komentować. Więc jeżeli się podobało, to dajcie znać i oczywiście dajcie też znać, co myślicie o tym tagu i co myślicie o naszych parach, bo było super. Było super.
Tak, na pewno było super.
Więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie!